Cześć, siemanko, z tej strony Karol, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale z Farminga dwadzieścia dwa. Na samym wstępie, jeżeli jesteś nowy, nie zapomnij o zasubskrybowaniu kanału. Dla mnie znaczy to naprawdę dużo. No i lecimy z kolejnym odcineczkiem na mapce Zdziechów, seria Spadek po wuju. Jak widzicie, jestem na sklepie, przede mną jeden z nowych nabytków, ten akurat kupiony jako używany w zesz... trzydziestym, znaczy no, w ostatni dzień e, marca. E, Fendt Ideal siedem P L. E, no ale w sumie to nie o Fendzie Idealu dzisiejszy odcinek. Ten Fendt został kupiony, chwilę tutaj postoi. Kupujemy kolejne maszynki, a żeby je kupić, bierzemy, kurczę, kredyt. E, dość dużo go wezmę. Ogólnie nie wiem, czy widzieliście, było pięćdziesiąt pięć tysięcy na plusie. No ja w tej chwili myślę, że takie trzysta tysięcy kredytu będę musiał nabrać, a nawet i weźmy sobie czterysta. Co to dla nas będzie te czterysta tysięcy? To jest, że tak powiem, chwila, moment. Dobra, pieniążki ubywają, ponieważ właśnie dzisiaj mój pracownik jeździ sobie i gruberuje. My dzisiaj też będziemy gruberować. Tak, traktor mamy kupiony, będziemy potrzebowali duży gruber. Tutaj tylko myślę, eh, Trelleborgi jak najbardziej mi odpowiadają. E, I będziemy potrzebowali jeszcze dzisiaj siewniczka. Siewniki mamy wyżej. Nie, tutaj są siewniki, dokładnie tutaj. Siewniczek Horsch, tylko trochę kolory zmienimy. Ten Case I H nie bardzo. Massey Ferguson lepiej wygląda i trochę siwszy kolor też nie jest zły, a nawet powiem więcej, jest bardzo dobry. Więc kupujemy. Ja jeszcze osiemdziesiąt sześć tysięcy nam zostało, także jest całkiem, całkiem nieźle. Musimy dokupić obciążnik do naszego fędziorka. E, tutaj myślę, że te trzy tony trzysta będą wystarczające. To jest nawet dość dużo, ale na spokojnie. Także wszystko mamy za... Czekajcie, czy ja coś wynająłem? Nie, wszystko kupiłem. Dobra, spoko. No to spłacamy sobie nasz kredyt. Więcej maszyn na razie nie potrzebujemy. E, trzysta dwadzieścia tysięcy. Co to jest dla nas? Dobra, e, zasiadamy za na razie, na razie za sterami osiemset dwadzieścia. E, podłączymy sobie gruber. Chwilę pouprawiamy, a następnie e, pojedziemy sobie mm, tutaj siać naszym nowym nabytkiem. Oczywiście go przetestować, sprawdzić. Ogólnie tych nowych nabytków no to mamy dość sporo, bym rzekł, w tej chwili. No i sporo jeszcze będzie, no bo musimy kupić przyczepę, zgrabiarkę, wróćcie, przyczepę, przytrząsarkę, rozrzutnik obornika i przyczepę. No i headery do naszego kombajnu, żeby można powiedzieć mieć wszystkie potrzebne nam maszyny. Także jeszcze troszkę przed nami. No, my lecimy sobie na pole. E, tutaj akurat na tych polach będzie sorgo zasiane, tu pole obok i pole przed nami. E, nie kombinowałem za bardzo z tymi polami, po prostu jest jak jest, tak to ogarnąłem, e, że po prostu no e, wszystko można powiedzieć wokół komina chcę obsiewać. Taki tym razem wziąłem sobie plan i myślę, że nie jest to zły pomysł, a wręcz przeciwnie, nawet dobrze powinienem na tym wyjść. Jak my tutaj jedziemy? czternaście na godzinę z tą maszyną, a ile z nią powinienem jeździć ogólnie? E, sprawdźmy. piętnaście, no to czyli tak optymalnie jeździmy, uważam. Maszyna dość szeroka, długa, no ale można by rzec, że wielozadaniowa. E, jeszcze pomyślę, być może dokupię sobie talerzówkę, ale i chyba zrezygnuję na razie z tej talerzówki, bo jest to dość optymalna maszyna, muszę wam powiedzieć. Wielozadaniowa, raz, jeden przejazd i wszystko ogarnięte, także chyba zostaniemy tylko przy tej maszynie. No wiadomo, mamy jeszcze ten drugi gruber od e, Lemkena. Z nim jeździ siedemset osiemnaście, wróćcie, osiemset osiemnaście tam po drugiej stronie. Może coś tam będzie widać z daleka. E, No, w sumie sam nie wiem, czy tam cokolwiek widać. Ja widzę bynajmniej. No, no i co do planów. Dzisiaj siejemy sobie sorgo. W kolejnym odcinku będziemy siać sobie soję i kukurydzę. Można powiedzieć, że będzie to kolejny odcinek bez uprawek. No tutaj zajmiemy się tak ogólnie uprawkami. Podziałamy dość sporo. No bo jednak roboty jest dla nas. Nie ma co, dość sporo. Um, I co, jeszcze nowe nabytki jakie dzisiaj będą? Nie. Dzisiaj mamy już wszystko, możemy podjechać tylko później siewniczkiem i się załadować. I jechać siać tutaj na to pole po naszej prawej stronie, czy tam nawet z tyłu. Co do naszych zwierząt, no wszystko fajnie, pięknie. E, trzeba będzie je tylko obrządzić, myślę, jutro. No to akurat sobie na to może poświęcimy kawałek odcinka, zobaczymy. A dzisiaj już mówię, no tak typowo zajmujemy się uprawkami i siewami, a w kolejnym odcinku tylko siewy. No i być może wałowanie. Tak, też rozlałem gnojowicę na wszystkie działeczki poza odcinkiem. Na wszystkie e, działeczki. A widzicie, kurka wodna. Z tyłu ta maszynka nie uprawia niestety. Taka to lipa niestety. No ale dobra. E, e, rozlałem gnojowicę na wszystkie działki po kukurydzy. Także uważam, że robota, można powiedzieć, spełniona. Zostało nam też trochę tej gnojowicy. Myślę, że około chyba tutaj jest dwudziestu tysięcy litrów i około osiemdziesięciu tysięcy litrów obornika. No to już można powiedzieć, na obecny sezon sobie będziemy kombinować. A propos też planów na kolejne odcinki, to jak mówiłem, w kolejnym odcinku siewy soi, kukurydzy, już można powiedzieć, że bez uprawiania, a w jeszcze kolejnych odcinkach myślę, że pobawimy się już z sianokosami, choć też mi się nie spieszy, mam dość dużo tego siana, dość duże zapasy, <laughs> więc na spokojnie można by rzec, nawet możemy sobie przeczekać tam, nie wiem, czerwiec, lipiec, niekoniecznie do maja. Jeszcze może z tymi siewami kukurydzy. W kolejnym odcinku zrobimy sobie siewy sorga. Ja sobie zasieję kukurydzę poza odcinkiem, ale to będzie kukurydza na kiszonkę. Ona będzie tutaj gdzieś, powiedzmy, w pobliżu. To akurat najbliższe pole, czyli on to jest tam jedno chyba z niedawno nabytych pól, czy tam w zeszłym roku nabytych pól. A tak byłoby to pole numer sto dwadzieścia dwa. Tutaj mielibyśmy kukurydzę na kiszonkę, a tutaj już byłaby kukurydza na ziarno, czyli numer pięćdziesiąt sześć, czterdzieści, trzydzieści dziewięć i trzydzieści siedem. W tamtej okolicy mielibyśmy właśnie kiszoneczkę, kukurydzę na ziarno. No i tak by to, można powiedzieć, pomału szło. Ja sobie objadę jeszcze dookoła tym naszym traktorkiem. No i będziemy działać z siewami, a tutaj puścimy sobie pracownika. Co mi się nie podoba, no traktor, można powiedzieć, wspaniały, wszystko fajnie, pięknie, a coś ma nie tak z tylnym, za, z tylnym wieszakiem, czy tam z tylnymi wieszakami, jak widzicie, strasznie tym wszystkim majta. Jak podłączyłem pod niego gruber, z którym aktualnie lata osiemset osiemnaście, był strasznie skoszony do tyłu, także nie wyglądało to, a wróćcie, muszę jechać prosto, nie wyglądało to ani fajnie, ani, ani jakkolwiek. Do dupy to wyglądało, o, to jest najlepsze określenie. No więc tutaj akurat dużo się nie namyślając, mówię, trzeba będzie do niego brać maszynę. Tak typowo, można powiedzieć, zawieszane, no jak ten gruber.
E, pół zawieszane. Może jeszcze jakiś pług do niego wynajdziemy w przyszłości, zobaczymy. No ogólnie też dzisiaj kupiliśmy siedemset dwudziestkę czwórkę, więc ten traktor też będzie miał u mnie sporo roboty. Choć to już też mówię, pewnie będzie to ostatnia. A kurka wodna, już myślałem, że się wyrobimy. E, z pewnością będzie to już no, ostatni chyba sezon tej serii. Zobaczymy, no wszystko jest kwestią tego, kiedy ta e, wspaniała osada wyjdzie, no i tam będzie się tworzyła nowa seria, można powiedzieć. E, już taka typowo polska, z polskimi maszynami, mam nadzieję, że jeszcze bardziej z polskim klimatem. No liczę na to bardzo mocno i liczę, że wam przypadnie do gustu, no i że jednak będą nowe wyświetlenia i nowe subskrypcje też co do obecnych wyświetleń, subskrypcji. No dziękuję wam bardzo, przede wszystkim za subskrypcje, których cały czas przybywa. No można powiedzieć, nie jest to aż tak dużo jak było wcześniej, no ale mam nadzieję, że pomału, pomału sukcesywnie do tego wrócimy. No i też tutaj, że tych subów jednak będzie jak najwięcej. Też, co zauważyłem, muszę wam powiedzieć, na terenie, który był koszony na kukurydzę, ogólnie na ściernisku, na kukurydzę, na kiszonkę, nie ma chwastów, bo tak dookoła jeździłem sobie na kiszonkę i chwastów nie ma. A znowuż na terenie, gdzie było koszone na ziarno, chwasty są. Coś tu kurka wodna mi nie gra, nie? Tak, coś tutaj ewidentnie nie zagrało. E, tory były krzywe, no ale co zrobić? Ale mimo wszystko e, działamy. No trochę to szpeci, no ale myślę, że już na kolejnej serii ja krów mieć nie będę, więc e, nie będę miał tego problemu. E, będę miał na pewno prawdopodobnie świnie albo kury. To jeszcze jest do obgadania. No i polskie maszynki, tak. Tutaj mówię takie bardziej polskie gospodarstwo. Sama fabuła e, tego nowego odcinka będzie na pewno, myślę, e, spoczko fajna. No i powinna wam przypaść do gustu. No i mam nadzieję, że rozwój na tamtej serii też wam do gustu przypadnie. E, myślę, że też nie ma co przedłużać. Ja tutaj sobie tylko dojadę jeszcze do końca tego pola. No takiego czegoś teoretycznie też nie powinienem robić tą maszyną, ale już trudno. To jest tylko farming. Sobie już tak do końca dojedziemy. No i od tamtej strony można powiedzieć, że puścimy sobie pracownika. No i w końcu zasiądziemy za sterami naszego nowego nabytku. Co do tej maszynki, uważam, że nawet jest spoko. Może jeszcze kiedyś się pojawi na jakichś u mnie seriach, bo tutaj raczej no za długo się nie nacieszymy.
Bo chyba już na dniach naprawdę ta osoba wyjdzie, już na to naprawdę mocno liczę. Dobra, e, ogólnie nie przedłużając, puszczamy pracownika. No i pakujemy się do naszej siedemset dwudziestki czwórki z dwieście czterdzieści sześć koni. Takie prawie trzydzieści koni za mało pod ten siewnik, ale mam nadzieję, że mimo wszystko damy sobie radę i będzie wszystko w porządeczku. Sprawdźmy, jak ten traktor w ogóle <laughs> z tym obciążnikiem będzie wyglądał. No trochę mm, becznie, no ale myślę, że mimo wszystko nie najgorzej. Dobra, lecimy na gospodarstwo, sypiemy sobie ogólnie e, wszystko, co nam będzie potrzebne, czyli nasiona i nawóz. Mamy tutaj możliwość podsiewania nawozem, więc czemu bez niej nie skorzystać? E, ogólnie to sobie tutaj nakręcimy, myślę. O tak, pięknie. Zaczniemy sobie siewnik już rozkładać. Niech on nam się rozłoży. I tak, sterowanie, półautomat i na dwadzieścia siedem metrów, cyk, fuch. A, w sumie nie opuszczam, ale to mimo wszystko tak moglibyśmy mieć zrobione. Otworzymy sobie tutaj klapę. Hmm, może nawet lekko pod skosem staniemy. O, tak powinno być git. I szukamy naszej ładowarki z klasa A. Ona tutaj stoi, tu ją schowaliśmy, dobra. Także wrota otwieramy. Aha, dobra, w sumie powinienem się tutaj wyrobić, myślę. I bierzemy nasze woreczki. O, elegancko. Dwa woreczki z nasionami i weźmiemy... Uuu, nie mamy nawozu. Nawóz cały jest, można by rzec, w rozsiewaczu. Dobra, spoko. E, trudno się mówi. Chyba że w sumie jeden worek polidapu bym tutaj dał, to by też to tam robotę załatwiło. To damy tutaj worek polidapu. I teraz pytanie, czy, <laughs> bo to jest naprawdę szeroki siewnik, czy uda mi się tutaj go zasypać? Uda mi się. Trochę to może słabo wygląda, ale mimo wszystko go zaraz tutaj zasypiemy. No i jak mówiłem, wrzucimy jeden worek polidapu, bo chyba na resztę działek, jak dobrze pamiętam, wszystko jest nawiezione. Tak, no tak, niby tak, niby wszystko powinno być nawiezione, więc tutaj akurat tylko jeden worek tego polidapu sobie weźmiemy. Cyk, fuch. Raptem pół tony, także co to jest pół tony tego N P?
Tak, N P mamy e, azot i fosfor. I w sumie tylko tyle nam potrzeba. A dobrze, że jest naprawdę duży wysięgnik, to tutaj dajemy sobie spokojnie radę, bo tak by naprawdę było ciężko. Normalną ładowarką tutaj cokolwiek ogarniać, musiałem z tyłu podjeżdżać i z przodu. Musiał być, że tak powiem, bardzo złamany ten nasz traktor, żeby tutaj, no mówię, zasypać ten siewnik, ale jednak mimo wszystko sobie radę dajemy. Jeszcze zamkniemy sobie tutaj naszą klapę, pięknie. Jeszcze mógłbym to tak sypać, ale to też by za dobrze nie wyglądało, więc w ogóle czy ja mam... Miałem, nie, nie miałem załączonych świateł, dobra. Także dobrze jest. Kurde, muszę uważać ogólnie, no bo maszyna jednak dość szeroka i nie mówię tutaj o siewniku, a o samym ciągniku, więc no uważamy jak jeździmy. Dobra, są my na miejscu, to my się rozłożymy. Aha, ustawimy sobie. Tu ma być sorgo. Czekaj, podnieś. Aha, spoko. Opuść. Hmm. Coś mi tutaj nie gra, no ale dobra. Mam nadzieję, że później zagra. I na razie sobie pojedziemy bez G P S-u, no bo nawet w sumie <clears throat> ciężko by mi tutaj było z G P S-em jeździć na dobrą sprawę. Dlatego myślę, że lepiej byłoby po prostu bez tego G P S-u jeździć i mam nadzieję, że mi te pięćset kilo tego nawozu wystarczy na to pole. Jak nie, no to po prostu trzeba będzie dosypać później worek i taka to będzie robota. No i mam nadzieję, że tego horsza da się jakoś opuszczać, podnosić, bo jak nie, to troszkę lipnie będzie. Moim zdaniem się tutaj pracowało. Ale to zobaczymy sobie później. Dobra, dojedziemy sobie tak, wyłączymy siewniczek, nawrócimy i pojedziemy sobie tak. Tutaj sobie G P S-a ustawimy. Tak mniej więcej, myślę, że nie ma co przesadzać. No to już jest zbyt szeroki siewnik, żeby jakoś super wielce dokładnie tym siać. Jak to się mówi, co do milimetra, co do metra. Także no, będą troszkę różnice, można by rzec też w siewach, no ale jakoś to powinno być. Dobra, tu widzę, że jakoś tak w miarę jedziemy też prosto, więc powinno być git. No i nic nam więcej nie pozostaje, jak tylko e, siać.
No, już mamy e, wydajność czternaście hektarów na godzinę, prawie piętnaście i zasiane prawie czterdzieści arów, także no muszę wam powiedzieć, że naprawdę wyniczek spoko. Tutaj pozwólcie, że sobie troszkę zjadę z kursu. To w sumie mogę jechać na kursie, tylko sobie, o właśnie, takie coś zrobimy, żeby dosiać. I będziemy sobie od tej strony tutaj to wszystko obsiewać, z tym, że hmm, tutaj będzie to troszkę serio, tak to wygląda. On się nie podnosi. Szkoda, ktoś zrobił naprawdę siewnik zarąbisty, ale jednak go schrzanił poniekąd. No dobra, jakoś tutaj sobie z tego myślę, że wybrniemy. Jakiś z moich pracowników zakończył pracę. A, czyli tamten, który gruberował od samego początku. No to dobra, luzik, spoko. Jemu wolno, dobra. Opuszczamy, tworzy nam się ścieżka technologiczna, tworzy nam się ścieżka technologiczna, więc sobie siejemy. Tutaj zaraz sobie już normalnie wjedziemy na całość pola, jak tylko z tego ala zagajnika, winkla wyjedziemy. No i takim siewniczkiem można siać. Naprawdę fajna maszyna, ale jako mod, no to tutaj troszkę ma nie bardzo. Wszystko poustawiane i poukładane. No nie podoba mi się to, że ja, ja go podnoszę, opuszczam, a mimo wszystko te adaptery wysiewające są w ziemi. No to jest lipa. Lipa total, totalna, no ale już co zrobić, no tak to niestety się czasami zdarza. No i cóż, w kolejnym odcineczku będziemy mieli troszkę nowych nabytków. Czy nowych nabytków. Jeden jeszcze nowy nabytek. W sumie mogłem go już dzisiaj zamówić i być może nawet go dzisiaj zamówimy. Jest to... Albo nie, zrobimy to w kolejnym odcinku. A co? Niech powróci ten tytuł w końcu, czyli nowe nabytki i nowe nabytki, no bo jednak dawno tego nie było. Dobra, tutaj najlepiej będzie mi to zrobić tak. O, i sobie dojedziemy do końca. O, tutaj znowu trzeba będzie wyminąć drzewko, więc spokojnie sobie wyminie, wym, wymijamy to drzewko. No, szkórka wodna, aż, aż nie wiedziałem co powiedzieć. Później to sobie dosiejemy, jak będziemy wracać. No i cóż, no już tutaj troszkę tak trochę lipa jest, uważam, takim siewnikiem siać, no ale mimo wszystko myślę, że jakoś tutaj sobie już radę z nim damy.
No jednak nie jest to mapa pod takie siewniki, a przynajmniej pod ten mod ProSeed, ale jak już mówię, zacząłem z tym modem pracować, no to już z nim pracuję, że tak powiem, do końca. No i co? Podnosimy siewnik, nic się nie dzieje, niestety. To mnie najbardziej boli, bo gdyby te adaptery wszystkie się podnosiły, no to byłoby cud, miód i orzeszki. Chyba że jest już to poprawione, a ja jeszcze o tym nie wiem, no, szczerze mówiąc, nie mam pojęcia. Dobra, e, opuszczamy sobie już jako, że tak powiem, trzeci przejazd. Mogłem jechać od początku, też tego nie przemyślałem, ale zobaczcie, ja tutaj to muszę dosiać, więc ja to sobie teraz dosieję, pięknie, elegancko. Elegancko tego, o. Mhm. Tutaj już mamy poniekąd zrobiony poprzeczniak. Dobra, to też nawijemy, nawiniemy rogala i pojedziemy od początku. No taka to jest robota, moi drodzy, niestety. Czasem trzeba się naprawdę mocno nakombinować, żeby cokolwiek ogarnąć. E, szczególnie z tym modem. No, w realu by to trochę inaczej wyglądało pewnie, a tutaj no wygląda to jak wygląda. No też e, dość wąskie ścieżki, można by rzec, mamy, a dość jednak szeroki siewnik. No bo jednak dziewięć metrów szerokości to jest dość dużo, a jednak opryskiwacz dwadzieścia siedem metrów to nie jest za dużo. No, moi kuzyni mają chyba, żeby wam nie skłamać, dwadzieścia osiem przy metrów przy, że tak powiem, opryskiwaczu trzydzieści metrów. Wróćcie, opryskiwacz chyba trzydzieści metrów, a cztery metry siewnik, czy tam trzydzieści dwa i cztery metry siewnik, coś takiego. Na pewno mają dość szeroki opryskiwacz około trzydzieści metrów, a siewnik czterometrowy, także takie tutaj, że tak powiem, różnice są. O, to jest kawałek przesiejemy. To też zawsze dla nas na plus będzie. No i mam nadzieję, że chociaż to pole sobie zasiejemy na tym odcinku, bo jak widzicie, robota idzie. Robota idzie naprawdę. <clears throat> Ubywa pola. Hektar zasiany, no póki mamy nawóz, no to siejemy. Akurat myślę, że na spokojnie do końca odcinka tego nawozu mi wystarczy, a później będziemy się już martwić. <clears throat> No, tutaj mój fędzik uprawia, widzę, jeździ cały czas, dobrze. A ten drugi sprawdzimy, czy ma wszystko uprawione. Tutaj mały mijaki tu. O, to tam luzik. To akurat to pole zakończymy i pojedziemy sobie na tamto pole. Akurat jak już jest gotowe. Tam też w sumie trzeba będzie dać nawóz, tylko na to pole nie, nie mam dawać nawozu. No to najwyżej ten politał sobie zrzucimy, <clears throat> jak zasiejemy tamto mniejsze pole i na to już, gdzie gnojowica jest rozlana, no to po prostu pojedziemy sobie bez nawozu, a tamten zrzucimy sobie do siewnika pod kukurydzę. Bo Polidap miał iść pod kukurydzę, no niestety zapomniałem, że już więcej nawozów nie mam. Ale może i dobrze. Co tam więcej będę wam mówił. Też muszę pojechać sobie z kolejną dawką nawozu. E, będziemy dawali tak, na pewno kolejną dawkę nawozu pod kukurydzę, bo tam będzie brakowało, i miejscami pod rzepak, a i na pszenicę jeszcze musimy tutaj pojechać. Także jeszcze troszkę się najeździmy, ale mimo wszystko uważam, że ogarniemy ten temat na momencie. Dobra, włączyć siewnik i można jechać. No, muszę wam powiedzieć, że naprawdę kozak zestaw. Troszkę się bałem, że, bo nawet tego nie testowałem, że jednak Fendzik nie da sobie rady z tym siewnikiem, a tutaj mimo wszystko sto czterdzieści sześć koni, sto pięćdziesiąt koni, czy dwieście pięćdziesiąt koni kontra dwieście siedemdziesiąt w wymogu, mimo wszystko daje radę. Sprawdzę tylko, a tutaj widzę kurka wodna, a Horsch ma jakieś tam błędy, ach, chusteczka z nim tam. E, mimo wszystko uważam, że robi fajną robotę, tak, także sobie na nim działamy. No i zaraz widzę, że trzeba będzie tutaj uzupełnić sobie nawóz, ale chyba jeszcze na dwa przejazdy powinno wystarczyć, więc na luzie sobie nawrócimy. Cyk, fuch. Ustawimy, opuścimy i jedziemy. Nie no, naprawdę kozacki sprzęcik mi się trafił. Nawet fajnie jest zrobione, że te talerze pracują. No to jest pięknie, nie? Zobaczcie, tutaj te talerze pracujące, to wszystko. Tylko ten z tyłu akurat adapter coś się nie chce podnosić, no co poradzić, no niestety tak to się zdarza, autor coś przeoczył. Być może już jest wersja z poprawką, a ja nawet nie mam jej pobranej. Może tak być, nie powiem, że nie. Zobaczymy w przyszłości, no, ale chociaż już myślę, że nie będę tego zmieniał. Tyle, co ja, że tak powiem, będę tym siewnikiem siał, to już <laughs> uważam, że przeżyję i tak. No i akurat na ostatni przejazd nam nawozu jeszcze starczy, także nawracamy, podnosimy siewniczek. I muszę wam powiedzieć, że chyba nawet idealnie ścieżki wyjdą z niedużym, dos-, dosłownie niedużym, że tak powiem, odchyłem. Także super. <clears throat> Powinno wszystko tutaj, mówię, z małą zakładką wyjść, także jest dobrze. No i tylko teraz jeszcze będziemy, będziemy musieli podjechać i sobie uzupełnić nawóz. No akurat do końca, jak mówiłem, wystarczy nam tego nawozu. No i w sumie jeden osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt pięć hektara już mamy zasiane, także superancko. Cały czas mówię do przodu.
No tym siewnikiem nie ma co ubywa. Myślę, że jakbyśmy siali tym naszym Väderstadem czterometrowym, który i tak jeszcze powróci pewnie na jakiejś serii, no to byśmy mieli może połowę tego zasiane. Także byłoby jakby to było. No a tak idzie to wszystko dość fajnie i sprawnie. Dobra. Siewniczek składamy i lecimy go zasypać. Chociaż w sumie po co ja go składam? Ja sobie tutaj podjadę ładowareczką. Siewniczek sobie weźmiemy, tylko nakręcimy. A odwrotnie muszę nim nakręcić, zapomniałem. Tak, nim sobie nakręcimy. Otworzymy pokrywę i staniemy sobie tak. O. No tutaj fendzik niech sobie stoi i mamy naszą ładowareczkę. Klasa. O, w sumie nawet wrota zapomniałem, że są otwarte. No to jeszcze tak na koniec sobie załadujemy big baczka jednego, no bo myślę, że ten jeden big bag powinien akurat w sam raz wystarczyć. Mogłem od razu dwa załadować, no nie pomyślałem. Czyli też trzeba będzie teraz Polidap kupić. Niestety, albo istety. Tam parę groszy znowu trzeba będzie wydać. No ale trudno, tak to jest na tym gospodarstwie, że pieniądze idą jak woda. Ja w tej chwili na dzierżawę wydaję dwadzieścia tysięcy o pół, każdej północy, także kurka wodna, no aż, aż chce się płakać, no ale mimo wszystko e, no mamy dość spory areał tutaj, więc nie ma co się dziwić. E, w sumie to mamy dość mało swoich gruntów, głównie dzierżawimy. Na kolejnej serii w sumie będę chyba się bardziej starał o, dzierż-, o kupowanie jak dzierżawienie e, tego wszystkiego, także starać się będę, a co z tego wyjdzie, no to jeszcze zobaczymy. No, a w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Jeżeli Wam się spodobał, no to standardowo łapa w górę, komentarz, e, motywujący, niemotywujący, może też być konstruktywna krytyka, e, co byście chcieli zmienić, wszystko oprócz prowadzącego. Wbijajcie na moje pozostałe odcineczki, e, i do kolejnego odcineczka. Trzymajcie się, na razie, cześć!